Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Witam wszystkie barany, później lwy, oczywiście strzelce, znaki ognia, jak wiecie, kochani, po tytule. Także zapraszam na rozkład z kart Tarota oraz Lenormand. Zaczynamy od baranka. Ja tylko przypomnę, od dziewiątego do piętnastego sierpnia. Także zapraszam bardzo serdecznie. Myślę, że u Was wszystko w porządku, czujecie się zdrowo, bezpiecznie. Zaczynamy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Jeszcze dołożę Lenormand. No kochani, tutaj jest dużo mm, spraw u Was. W poniedziałek sprawy urzędowe, notariusz, adwokat, jakieś urzędy, tak? Wiadomości mogą do Was przyjść, również możecie rozmawiać z urzędnikiem. We wtorek gdzieś się wybierzecie w drogę, w jakąś trasę, także jest jakaś podróż dla barana. Bliższa bądź dalsza, kochani, będziecie podróżować, przemieszczać się. W środę myślę, że finanse Wam się poprawią. Tutaj czeka Was przypływ w finansach. Możliwe, że dostaniecie jakieś dodatkowe pieniądze, czy to w pracy, czy to w ogóle z innych źródeł. W czwartek również bardzo dobre finanse. Możecie kupować coś dla domu, dla siebie. Jest pociecha w tych finansach, jest rezultat Waszej pracy. Także zadowalająco środa, czwartek. W piątek drobne przyjemności dla siebie. Wycieczka może być też spontanicznego coś, co robicie z waszymi dziećmi albo dzieckiem. Także przemiły piątek. No w sobotę jest najgorszy chyba dzień tygodnia, bo musicie uważać w sobotę na oszustów, na złodziei. Ktoś może chcieć was okraść. Także z pomysłu. Albo, moi drodzy, tutaj jest coś takiego, że macie jakąś taką, no nie wiem, może wydatek związany z dzieckiem, związany ze znajomymi, którzy powracają. Nie wiem, tutaj taka jest dwoistość, bo uważajcie, abyście za dużo może też nie wydali. Sami siebie możecie też oszukiwać i wydawać za dużo. Także to jest też taka uwaga na sobotę.
Ale wydaje mi się, że tutaj koło Was jest jednak w sobotę ktoś fałszywy. To może być ktoś obcy. W niedzielę powraca mężczyzna, znajomy z przeszłości, może być spotkanie, randka, yy, może być oczywiście, jak najbardziej, ale też uważajcie, jeśli ktoś będzie chciał na koniec tygodnia pożyczać jakąś sumę mm, większą pieniędzy, też nie pożyczajcie. Lenormand mówi, że idą jakieś do Was wiadomości z urzędu, porozumienie, ale też to nie jest do końca tak, ponieważ jest ktoś koło Was w tym tygodniu, kto jest nieszczery, fałszywy i będzie próbował zrobić coś poza Waszymi plecami, tak jak tutaj właśnie wychodziło w tarocie, i po prostu zrobić z Wami jakiś taki nieprzyjemny, nieprzewidziany jakiś ruch. Także tutaj na fałszywe osoby uważajcie. W zdrowiu, no raczej dobrze, drobne dolegliwości mm, przeziębieniowe. Moi drodzy, też uważajcie na układ pokarmowy, na zatoki, ogólnie kości, stawy. Ale myślę, że nie będzie tak źle, będzie tutaj w zdrowiu nawet dobrze. Także pozdrawiam wszystkie barany. Nie chcę straszyć, ale po prostu lepiej zapobiegać, wiedzieć, co może dokuczyć na przykład w zdrowiu. Profilaktyka jest najlepsza. Tam jeszcze jakieś się u barana pokazały, moi drodzy, sprawy związane z układem pokarmowym, aby nie było jakiegoś zatrucia. Na to zwróćcie uwagę. Dobrze, przechodzimy do lwa. Lwy, kochane lwy. Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No taki mieszany tydzień dla lwa. Już to widzę. Jeden dzień dobry, drugi dzień taki sobie. Energie zmienione. Moi drodzy, tak, poniedziałek trochę nerwowo, ale też kontakty ze światem, kontakty z internetu. Możecie coś załatwiać poprzez internet, ale też może Was ktoś odwiedzić z zagranicy. No niektórzy mogą gdzieś wyjeżdżać. Tutaj jest też podróż pokazana zagraniczna. Będzie się dużo działo. Od razu mówię, że tutaj jest sukces w poniedziałek dla Was, spełnienie. Ale we wtorek już nie będzie tak pięknie, ponieważ jest dziesiątka mieczy, która mówi o jakiejś sprawie, która się będzie finalizowała, coś nie będzie Wam pasowało, może być kłótnia, może być zły stan energetyczny, energii, słaba energia, słabe zdrowie, tak? Niskie jakieś wibracje.
Przy osobach, który, z którymi będziecie coś załatwiać. Również w środę ktoś będzie chciał dominować, tutaj jest dominacja, może być podpisywanie jakiegoś dokumentu, ale też, moi drodzy, ktoś może będzie chciał właśnie wami rozporządzać, dominować, dyktować. Także tak to wygląda w środę. W czwartek wy będziecie się wahać, podejmować jakąś decyzję, nie będziecie wiedzieli, co macie robić, w którą stronę iść, co zrobić, co załatwić. Taka mm, sytuacja niepewna u Was. I w piątek również jest sytuacja niepewna, jest blokada. Może będziecie się chcieli czegoś douczać, może też będziecie zablokowani, wycofani, będziecie chcieli zrobić rachunek sumienia. Niektóre osoby tutaj będą rozmawiały z kimś starszym. Także tak to wygląda w piątek. W sobotę lokalna podróż. Nigdzie dalej, raczej do stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów. Coś w tym rodzaju. Podróż, zadowolenie, bierzecie sprawy w swoje ręce, lejce w swoje ręce i e, jedziecie gdzieś samochodem. W niedzielę znów blokada, oszczędzanie pieniędzy, wszystko tak raczej rutynowo, no i możecie niedzielę spędzić w domu. Karty Lenormand mówią o drobnych problemach, w zasadzie o zakończeniu tych problemów, bo tutaj jest koniec problemów związanych z kobietą, albo tu kobieta będzie zaangażowana w to wszystko, przyczyni się do końca waszych problemów. Także nie będzie tak źle. W zdrowiu uważajcie na nerwy, system nerwowy. Tutaj głowa was może boleć, możecie być przeziębieni, stawy kości dla lwa w tym tygodniu. Proszę uważać. I za kierownicą również proszę uważać. To zawsze mówię. Może jesteście w trakcie robienia prawa jazdy, także drogie lwy, upomnieć zawsze można. Przypomnieć. Dobrze, kochani, zaczynamy z Strzelca. Od dziewiątego ja przypomnę tylko do piętnastego sierpnia. Środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
No u strzelca też, u strzelca też to różnie wygląda ten tydzień, tak? Ale zaczniemy od początku, kochani. Buntowanie się w poniedziałek, jakieś spory, kłótnie, ktoś tutaj będzie przeszkadzał Wam w życiu, ktoś będzie upierdliwy. Również macie poczucie takiego zmarnowania w poniedziałek. We wtorek już lepiej, bo jest energia buław, zaczynacie robić coś od początku, coś się zaczyna, także będziecie snuć jakieś plany i tu są duże możliwości. We wtorek, przepraszam, macie szansę zrobić, osiągnąć coś nowego, otrzymać prezent, spotkać się z kimś, także mm, zacząć coś na nowo. W środę przeciążająco, bo tutaj może we wtorek zaczniecie coś działać i w środę y, będzie to dla Was obciążający dzień, może za dużo tych obowiązków, stawy kości, plecy mogą boleć, także środa duże obciążenie dla organizmu. W czwartek jest energia pustelnika, zablokowanie, może też będziecie się dokształcać, rozmawiać z kimś starszym, także czytać książki, odpoczywać trochę. A w piątek sprawy nabiorą tempa, może też będziecie załatwiać coś w urzędzie, rozmowa z kimś ważnym dla Was, również tu może być, wiadomości ważne dosyć, listowne też to mogą być. Także fajnie, w piątek dowiecie się trochę rzeczy, może sprawy właśnie ruszą do przodu. W sobotę myślę, że tutaj czeka Was podróż w większości, bądź też dodatkowe pieniądze, które spłyną dla Was, do Was z jakiegoś niewiadomego źródła, może z wygranej. Także albo podróż, albo też duże pieniądze Was czekają. Moi drodzy, wszystko będzie się toczyło w sobotę bardzo szybko i tutaj będzie duża taka rotacja w Waszym życiu. Będzie się wszystko toczyło tak jak te koło fortuny. Także sprawy nabiorą tempa, powiem tak. I w niedzielę Król Buław, może być rozmowa z mężczyzną, może być pomoc, ale też, moi drodzy, tutaj możecie wyruszyć gdzieś na spacer, do siłowni, uprawiać jakieś sporty. Także fajnie. W Lenormand jest pokazana zmiana z mężczyzną koło waszego domu. Może coś tutaj się właśnie wyjaśni w waszych sprawach.
Także czy prywatnych, domowych, właśnie tutaj się coś wyjaśni. Uważajcie w zdrowiu na bóle głowy, bóle stawów, pleców i układ pokarmowy, trzustka i jelita, właśnie żołądek. Także na to zwróćcie uwagę, drogie strzelce. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.